A tymczasem, słuchajcie, zaczynamy mecz Śląsk Wrocław versus Gryfonowie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
No i zaczyna Hoffman do Buangi, Buanga do Rodrigueza, Rodriguez do Alvareza, do boku od razu.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
No i teraz troszeczkę spowolnienie, bo on nie ma za bardzo z kim zagrać.
Na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Nowakowski oraz Jacek Laskowski.
No, ładnie go tutaj zakręcił. No i dobrze, ładne podanie do Adegberno, Adegberno, bokiem boiska, Adegberno, jest wrzutka, no ale tam nie ma za bardzo do kogo niestety.
Nasza Ekstraklasa więc zapraszamy.
Jeszcze Sanchez z Adegberno, Adegberno, strzał z daleka, no ale dla Głogowskiego żaden problem.
Zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław. Rywal tym razem
No i zobaczymy dalej, Haja z Kurowskim, Kurowski.
Spójrzmy teraz na skład drużyny ofensywnej.
Kurowski, dobrze Adegberno, brawo, dobrze zablokowany, najważniejsze, że nie kontynuują tej akcji, a tymczasem Haja, Haja, no ale jest tu Adegberno, dobrze.
Zobaczmy, jak prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Ostre, twarde, skuteczne wejście.
Jest jeszcze Alvarez. Brawo, brawo Alvarez. Dobrze, do Adegberno, Adegberno. Jeszcze do Rodrigueza, Rodriguez. Rodriguez, on nie ma za bardzo z kim. Do Hoffmana. Hoffman jeszcze Sanchez. Sanchez do boku, do Valverde. Valverde będzie wrzucał, Valverde wrzutka!
Teraz
Oj, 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 Buanga! Tak blisko było tego gola!
interwencja bramkarza. Świetnie to wyglądało
Taka dobra wrzutka, tak ładnie to przeszło, no ale się nie udało niestety. Tymczasem Sanchez na krótko z Rodriguezem, Rodriguez, Rodriguez wrzutka, jeszcze przerzucił do Fosu!
Próbuje teraz szesnastkę. O, nareszcie!
Co tu się wydarzyło?
Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Co tu się wydarzyło? On się tam jeszcze połamał, pobugował.
Ta bramka znów namieszała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni.
Co to jest za gol?
Wreszcie mają dobre okazję
Ale najważniejsze, że prowadzimy, słuchajcie, w tym meczu i mamy 1-0.
Ale znakomite to krótkie rozegranie sytuacyjne.
Brawo, brawo, brawo. Ale zobaczmy, co tu się wydarzyło.
Widać to teraz w powtórce. Bardzo dobre podanie, ale potem obrona zostawiła strzelcowi za dużo miejsca, więc ją za to ukarał.
Bo tu Fosu nam się... A, nie będzie tego widać na powtórce. Bo on po tym jakoś tak się zwinął do góry śmiesznie.
Miał na tyle dużo czasu, żeby uderzyć tak, jak chciał.
No nie będzie tego widać, no trudno.
Jaka radość w sztabie trenerskim.
No trudno, ale my najwyżej sobie cofniecie przecież odcinek.
Cieszą się z tego prowadzenia. Na pewno nie chcą go oddać.
Czym ja się przejmuję? Zyla z Pokornym, Pokorny!
Prowadzą zatem 1-0.
Ależ podanie do samca Talara.
Uwaga! Otrzymujemy informację o podaniu rezultatu w meczu Legii Warszawa.
Talar, Talar. No tutaj już dwóch obrońców przy nim, jeszcze Żukowski.
Mamy pierwszą bramkę.
Oj, dobre podanie do Talara, Talar.
Obecny wynik
Talar z Valverde, Valverde.
8.
Valverde z Talarem, no dobrze próbował, ale niestety się nie udało.
Dziękujemy za tę informację.
Jeszcze Pokorny, ale Angulo mocniejszy.
Ale skutecznie.
Dobrze, Angulo, brawo. A tymczasem kontratak, Huerta. Huerta przy piłce, przerzutka do Hoffmana. Hoffman, no on się troszeczkę za wolno zbiera. Hoffman jeszcze do Huerty.
Dobra okazja na bramkę.
Huerta odegranie do Rodrigueza i ten strzela na 2-0.
Ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie.
No brawo, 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 jeszcze raz brawo.
Co rozpędzenie. Rywalom będzie trudno wyrównać.
No widać, że ta drużyna potrafi dowozić wynik, jeśli tylko jej się da szansę.
Mimo to mamy 2-0.
No tylko szkoda, że w tych meczach tam Champions League i tak dalej się nie udało, no ale trudno.
Wtedy może jakaś gorsza koniunktura była, no nie wiem, o co chodzi, no. Dobrze, brawo! Dobrze, dobre odebranie, no ale to panowie, coś trzeba z tym dalej zrobić, bo tu samo odebranie nic nie daje. Oj, Fosu, ale żokiwany! Jeszcze Fosu dobrze przerywa tą akcję, no ale mamy rzut rożny. Dalej niebezpiecznie, dalej niebezpiecznie pod bramką. Wrzucają, no ale dobrze Alvarez tutaj głową, jeszcze Bouanga teraz będzie kontratakował, Bouanga, przerzutka, dobrze do Adegberno, Adegberno, ale on się zbiera jakby nie wiadomo co, no masakra tak wolno, przerzutka Adegberno, dobrze, jest tu Hoffman, Hoffman jeszcze podanie do Bouangi, ten niestety traci, ale jest tu jeszcze Huerta, Huerta do Adegberno, Adegberno, Adegberno!
Nadciąga ze wsparciem. Ależ to była teraz bomba!
No niestety, no nic z tego. Niestety nic z tego, no ale strzał był dobry, no. Strzał był dobry, no ale wykonanie wyszło jakie wyszło, no. Szkoda, szkoda, jeszcze raz szkoda takiej sytuacji. Rodriguez głową. Dobrze, Adegberno, Adegberno. Adegberno tu kiwa, brawo. Dobre podanie do Hoffmana. Hoffman zbiega w szesnastkę. Hoffman, Hoffman, on nie ma z kim zagrywać. Kiwa tutaj bokiem, jeszcze próbuje coś odegrać, ale nic z tego. Jest Rodriguez, jest przerzutka do Huerty. Huerta jeszcze głową do tyłu do Valverde. Valverde strzał z daleka. Ale no niestety daleko od światła bramki. A szkoda, a szkoda, bo to się prosiło o taką fajną brameczkę zza szesnastki.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie.
A tymczasem od bramki Głogowski.
Cóż to była za petarda?
Jeszcze Angulo głową. No, do Olsena niestety. Jest Pokorny. Pokorny do Żukowskiego. Żukowski. Żukowski jaką przerzutkę tutaj na Exposito zrobił. No ale jest tu też Angulo. Choć niestety nie udało się zatrzymać tej akcji. Jest jeszcze Talar Valverde, blokuje to sobą. Dobrze, brawo Angulo. Jeszcze, panowie, co tu się dzieje? Trzeba to ogarnąć, Angulo. No i koniec pierwszej połowy, słuchajcie, tym sposobem.
Dobrych nastrojach.
No ale dobrze, dobry mecz, dobrze mecz idzie, dobrze mecz idzie.
Wynik specjalnie nie dziwi. Oglądamy dziś ekipę, która nie ma problemu.
Trzeba przyznać, dobrze mecz nam idzie, słuchajcie. Zobaczmy, czy jakąś zmianę zarządzić. Może Hoffmana byśmy ściągnęli. Blanchard niech sobie wejdzie, niech sobie pogra troszeczkę. On na Enkę. Co my tu mamy? Adegberno jest trochę zmęczony, więc w sumie można by było za niego wprowadzić na przykład Moreirę. Niech wejdzie. Ty, a Mejbri nie pojechał w końcu? Na wypożyczenie? Przecież myśmy go żegnali, to jak on wyjechał z klubu, ale został? Gdzie to jest logika? No ale dobra. No dobra, zaczynamy tą drugą połowę, moi drodzy. No i jazda, Exposito do Czai, Czaja. Z Olsenem, Olsen. Do boku, do Żyły, Żyła. Żyła, no. Żyła, Żyła, długo chyba nie pożyła. No, dawaj, dawaj go tam, dawaj, dawaj go. Dobrze, Moreira, brawo. Brawo, Moreira. Ten Żyła to ja nie wiem, oni go z B-klasy wzięli, czy co? O co tu chodzi?
Sygnał dochodzi do Warszawy.
Co to za drewniak? Gorzej niż Lewandowski ostatnio. Rodriguez, przerzutka, no trochę za daleko.
Dowiadujemy się że jest zmiana w spotkania Lecha Poznań.
Jest Kurowski do Bejgera, Bejger. Bejger z Pokornym. Oleż tu podanie do Werdaszki, ale jest jeszcze Sanchez i brawo. O to chodzi, dobry odbiór, pewny.
Piękne meldunek.
Jeszcze Huerta do Buangi, Buanga. Buanga wypuścił sobie tą piłkę, zbiega w pole karne, Buanga, on nie ma z kim zagrać, więc musi pokiwać. Buanga, no i strata niestety. Strata, szkoda, bo plan był dobry. Jeszcze Rodriguez, Rodriguez petarda z daleka, ale niestety daleko, daleko od bramki.
Ależ mu siadło teraz piłka na No, ale jednak nie chciała wchodzić do bramki.
No szkoda, szkoda. No widzę, że po tym zagraniu żyłę ściągnęli.
Szykuje się zmiana w Śląsku Wrocław.
W sumie się nie dziwię, bo naprawdę to było drewniane strasznie. A tymczasem Huerta jest tutaj z boku, ale jest też Talar. Talar z Pokornym.
Dane wejście, traci
Jest Sanchez z dobrym wejściem. Jest Buanga, który nie ma za bardzo z kim zagrać. No i strata piłki. Jeszcze Żukowski do boku, do Talara.
Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Talar. Talar, ależ tam okiwał. Oj, Huerta mocno na Talarze sfaulował.
Huerta ciekawie zachowywał akcję.
No i mamy żółtą kartkę dla niego.
To należy spodziewać się kartki indywidualnej.
No szkoda, szkoda tej kartki, Huerta, szkoda tej kartki, no ale trudno.
Sędzia
Spóźniłeś się, bywa. Bywa i tak, dobre odegranie Moreiry.
I teraz obrońca wyjaśnia sytuację techniczną.
Moreira jeszcze z Blanchardem. Blanchard, ja nie wiem, co on tu robi. Co tu się dzieje w ogóle? Chłop sobie podrzuca, traci piłkę.
I ruszają z kontrą.
Nie wiadomo, co tam robi. A tymczasem Moreira z kontratakiem. Moreira!
Obrońcy powoli
Moreira wypuścił sobie trochę za daleko tą piłkę. Próbuje wrzucać, ale zablokowany. Jeszcze próbują tu Pokorny. Petkow wybija to. No, Exposito tymczasem przy piłce oddaje do Czai.
Uwaga!
Czaja.
Otrzymujemy informację o zmianie rezultatu w meczu Legii Warszawa.
Czaja do Wardeszki. Wardeszka. Do Exposito, Exposito, Exposito!
To kolejne trafienie dla Legii Warszawa.
No kiwa, ale na całe szczęście nie udało mu się tutaj zagrozić bramce.
Dziękujemy za informację.
Jeszcze Sanchez. Mamy kontratak. Sanchez do środka boiska. Dobre podanie do Blancharda. Blanchard próbował to przerzucać na drugą stronę, niestety zatrzymany. Jeszcze Angulo blokuje Exposito.
Gra przejęta.
Blanchard próbuje przebijać, ale tu jeszcze ręką odgrywa z jeden z pomocników.
Na szczęście obędzie się bez kartek.
No i mamy out, słuchajcie.
Będzie zmiana. Powołana kontuzja czy bardziej taktyczna?
Znaczy out, jest wolny, co ja mówię.
To się okaże za chwilę.
Rodriguez. Rodriguez. Przed polem karnym, Rodriguez, odegranie do Valverde, Valverde wrzutka, ale tam nie ma nikogo, no niestety.
To wykorzysta. Nie panikuje się teraz.
Jeszcze głową próbują, Petkow, jeszcze do Rodrigueza, Rodriguez z Buangą, Buanga, on nie ma z kim, Buanga do Rodrigueza, Rodriguez w pole karne strzela!
Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Beznadziejnie, no beznadziejnie. Tyle mogę powiedzieć, beznadziejnie. O pół metra za wysoko Rodriguez, no. Co się z tobą stało w tym sezonie, to nie wiem. Poprzedni sezon totalny kocur, w tym sezonie prawie już nic nie strzela, nie? Nie wiem, co się z nim wydarzyło, szczerze. A tymczasem Talar, mamy kontratak.
Próbuje pole karne.
Oj, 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 dobrze zablokowany, jeszcze Moreira. Oj, tu Huerta faulowany, jeszcze Moreira.
Jaki kierunku bramki przeciwnika robi się naprawdę groźnie.
Co tu się dzieje? Co to jest za kopanina?
Dobrze, ale piłka nadal
Z ekstraklasy do B-klasy, można by to tak nazwać. Taka seria Holipa. A tymczasem Fosu, no żebyśmy mieli obrońcę atakującego, to tego jeszcze nie grali. Fosu, Fosu w pole karne, Fosu, Fosu jeszcze tam faulowany, Fosu odgrywa.
Linii bocznej.
No nie, Blanchard, co ty zrobiłeś?
Groźnie, ale udało się wybić.
Ale to no nie, no jak to zjebał, to jest masakryczne wręcz. Jeszcze Błanga, do środka, do Huerty, Huerta, co oni robią? Oni się kopią! Co tu się dzieje?
Dobra okazja na bramkę.
Jest Rodriguez w polu karnym, on tam się kiwa, traci. No nie wiem, nie wiem, co tu się wydarza, no co to jest za mecz?
Sędzia kończy tę rywalizację. Wsparcie własnych trybun bardzo się dzisiaj przydało miejscowej drużynie, która może teraz cieszyć się z wygranej.
Wygraliśmy, ale tragedia. Dyspozycja zawodników dramat.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans.
Dramat!